Tylko ludzie wiarygodni mogą formułować tak konkretne propozycje. Naprawdę ludzie w Polsce będą mieli dzięki temu więcej, w sklepach będzie taniej, w polskich domach będzie lepiej.
Moratorium na wzrost podatków, najważniejszych podatków, P I T u, C I T u i V A T u na trzy lata.
Ja mam bardzo konkretne rozwiązanie, które mogłoby dzisiaj spowodować, że benzyna jest naprawdę po pięć złotych. Mówimy tu o kwocie wolnej od podatku podniesionej do sześćdziesięciu tysięcy złotych. Kredyt zero procent. Podatek kasowy, to znaczy zapłacicie podatek dopiero wtedy, kiedy będzie faktura. Będziemy proponowali dopłatę do najmu sześćset złotych. Każda emerytka, każdy emeryt, który ma emeryturę do pięciu tysięcy złotych, nie będzie już płacił podatku dochodowego. Cała Polska zna te konkrety. W imieniu całego przyszłego rządu mogę wam powiedzieć, nie obawiamy się żadnej z tych obietnic. Zostaną zrealizowane.
Nie, no ja to traktuję jako y, raczej taką, ta, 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 taki, y, taką przenośnię.